Nowe kryształy, część szósta i jeszcze jeden palec. No to tutaj, tam na balkonie pokazywałam wam fluoryty, magnetyty i ametysty z wycieczki. A tutaj jaspisy jeszcze ze wcześniejszej wycieczki, gdzie je wydobywaliśmy, bardziej szukaliśmy. I te przecinaliśmy i je potem polerowaliśmy i teraz pięknie wyglądają. A tam mamy te niewypolerowane i one są o wiele gorsze. Tutaj oczywiście takie różne skałki. Jakieś minerały, nie pamiętam, jak się nazywały. O, i jak coś to znaczy to jest granit jak coś, a nie jaspis, bo my mogliśmy sobie wybrać, co wypolerować, a co nie. Dobra, teraz tutaj. Jeśli nie znacie mojego Witusia, to już znacie. <laughs> Słodziak teraz sobie piórka wyrywa, bo ma taki okres. Spokojnie, nie leci mu krew, to po prostu jego skóra. O nie, one mają takie okresy. Jeśli nie wiecie. Ja myślę, że nie. Bo chyba nie macie kanarka. Chyba że macie. Dobra, tutaj nowy malachit. Tutaj te przecinane geody saharyjskie, tak samo jak to tutaj był przycięty agat, a tutaj chalcedon niebieski. Tutaj nowy cytryn, który jest w ogóle bardziej biały niż żółty. Nie nazwałbym tego cytryn nawet. A tutaj wielki kamień słoneczny, wielki jak słońce. Nie, dobra, że tutaj nawet moja ręka większa. No dobra, no stąd to już tyle akurat niestety. Tutaj, no to tutaj, no to tutaj. Boże, <laughs> trochę się zaciąłam. No to tutaj to. Chyba to już wam pokazywałem, chyba że nie. Czekajcie. Tutaj. Co, ja nie mogę, no trafię wreszcie tam czy nie. Tutaj z tych tylko ten nowy kryształów górskich. Tutaj taki piryt w kształcie kwadracika. O, sorry. Na chwilę muszę. Na chwilę muszę. Dobra, to nie była taka długa chwila. Tu jest gips. Nie można go ściskać za bardzo, bo inaczej się rozwali. Więc lepiej go nie rozwalać. To tutaj jest skamieniały ząb rekina.
Ała, coś mnie szczypie w skarpetce. Nie, dobra, już nie. Czy mamy jakieś tu jeszcze minerały? Oczywiście. No i jeszcze z tej wyprawy znalazłem takie fluoryt. Fluoryt biały. Fluoryt fioletowy i fluoryt zielony. A przewodnik sam powiedział, że trochę nie za bardzo sam wierzy, że go znalazłem, bo chyba najpewniej ktoś podrzucił. Tutaj tygrysie oko, takie z jakiejś skałki złota, wiecie, takiej zabawkowej i ta lawa też. Tutaj kalcyt szmaragdowy. Nie, to nie był kalcyt. A nie, to był kalcyt. To był kalcyt szmaragdowy. Fajny, co nie? Ten kalcyt miodowy tutaj. On trochę gorszy, ale też fajny, co nie? Prawda? A czy pokazywałam wam moje największe cudo? Oj, to jest tak, dla mnie takie ważne. Zakryję na chwilę. Oj, to jest super ważne. Oj, to jest takie ważne. Nie będę tego otwierał, ok? Nie będę tego totalnie otwierał. Widzicie tą tubeczkę? W niej jest tanzanit, to niebieskie, złoty topaz, to żółty, i rubin, to czerwony. Normalnie to jest dla mnie bardzo ważne, więc to przechowuję tu i tego za często nie dotykam, bo się boję. I coś się z tym stanie jeszcze. No i czekajcie, jest tu coś jeszcze? Pan Wituś też uważnie szuka, czy coś jeszcze jest. <laughs> Nie, dobra, nie uważnie, bo on nawet nie wie, o co mi chodzi. Ale szkoda, co nie? No to... Nie no, to jest wszystko. To... Może... Czekajcie, naprawdę. <gasps> No tak. Jaki, patrzcie, kupiliśmy. Piękniusieńki opalit. Piękniusieńki, prawda? Piękny. No, ale teraz to już naprawdę wszystko. Zajrzę. To jest wszystko. No. To widzimy się w następnym filmiku, bo teraz to już zabrakło minerałów do pokazania wam. No. No to pa pa!